Dzień dobry, ja w sprawie energii odnawialnej.
A hasło pan zna?
Jakie hasło?
Świstaki lubią wiatraki?
Oczywiście, że znam.
Musi pan je powiedzieć.
Świstaki lubią wiatraki.
Żbiki podziwiają fotowoltaiki. Proszę bardzo, proszę za mną.
A łasice szanują wodne prądnice. W P G E mamy wszystko. Elektrownie wodne, wiatrowe i farmy fotowoltaiczne. P G E. Prowadzimy w zielonej zmianie.
Witam na konferencji prasowej po spotkaniu Wisły Sandomierz z Chełmianką Chełm. Wynik spotkania dwa do dwóch. O komentarze pomeczowe poproszę trenerów obydwu drużyn. Może najpierw trenera Chełmianki, pana Marcina Zająca. Panie trenerze, bardzo proszę się odnieść do tego spotkania.
Na pewno zabrakło nam w tym spotkaniu tej przysłowiowej kropki nad i, bo już w dwunastej minucie mieliśmy stworzone trzy sytuacje, gdzie mogliśmy zdecydowanie lepiej się w nich zachować. Później tracimy bramkę dość nieoczekiwanym momencie, natomiast drużyna na pewno pokazała charakter w tej pierwszej połowie, bo z trudnej sytuacji potrafiliśmy wyjść na prowadzenie. Na drugą połowę wychodziliśmy z zamiarem, aby trochę lepiej poruszać się między liniami, aby tam przyjmować piłkę, trochę więcej biegać za linię obrony. Natomiast kolejny, kolejny raz w nieoczekiwanym momencie tracimy bramkę po rzucie karnym. Stworzyliśmy sobie pod koniec dwie dogodne sytuacje. Jedna to bardzo dobry strzał Adama Nowaka z dystansu, druga to Karol Futa, który miał na około dziesiątym metrze, można powiedzieć, że meczową piłkę. Niestety nie wykorzystujemy tej sytuacji. Za tydzień czeka nas bardzo trudne spotkanie z Wieczystą Kraków. Na pewno nie składamy, nie składamy broni i, i zrobimy wszystko, żeby wrócić z punktami z arcytrudnego terenu z Krakowa.
Dziękuję bardzo. Trener Wisły Sandomierz, pan Jarosław Piątkowski. Bardzo proszę, trenerze, o ustosunkowanie się do tego spotkania.
Dzień dobry.
Komentarz.
Ja powiem tak, no zacznę od tego, że my mocno zdeterminowani byliśmy, żeby, żeby tutaj zdobyć trzy punkty. Chcieliśmy mocno wejść w ten mecz od samego początku. To nam się udało, bo, bo szybko, do, dość szybko strzeliliśmy bramkę. Chcieliśmy pójść za ciosem, niestety straciliśmy dwie bramki w krótkim czasie ze stałych fragmentów gry i tych bramek naprawdę szkoda, bo, bo rozmawialiśmy gdzieś tam o tych, o tych stałych fragmentach, o tych rzutach rożnych, a tracimy tak dwie bramki. Więc pierwsza połowa taka troszeczkę z, dla nas z nieba do piekła. Mówię, bo prowadziliśmy, za chwilę przegraliśmy jeden dwa. Taki wynik utrzymał się do przerwy. Po przerwie powiedzieliśmy sobie parę słów w szatni. Wyszliśmy mocno, znowu zdeterminowani na drugą połowę, żeby, żeby odwrócić ten wynik. Zdobyliśmy bramkę. Dużo lepiej wyglądała ta druga połowa w naszym wykonaniu. Myślę, że brakło nam troszkę zdrowia pod koniec meczu, żeby przechylić tą szalę zwycięstwa na naszą stronę. Graliśmy puchar w środę z Klimontowianką. Wydaje mi się, że chłopaki też mieli w nogach w ten mecz i to było widać, że delikatnie gdzieś tam tych sił brakło w końcówce, ale mimo, pomimo tego duży, duży, duży plus dla drużyny, duży charakter pokazany w tym meczu. Chłopaki zostawili serce na boisku i za to na pewno duże brawa. Nic, my w każdym meczu musimy walczyć o komplet punktów. Szanujemy po części gdzieś tam ten remis, ale, ale jest duży niedosyt, bo, bo, bo chcieliśmy tutaj ten mecz bardzo wygrać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pytania od dziennikarzy do trenerów, bardzo proszę. Nie ma pytań? Dziękuję bardzo i do widzenia.